Jego serce na każdy dzień. Ksiądz Józef Gaweł. Z serca Chrystusowego, otwartego na krzyżu, może zrodzić się człowiek o nowym sercu. Może dokonać się w życiu czciciela serca Pana Jezusa coś podobnego, co dokonało się w życiu mistyczek średniowiecznych, świętej Gertrudy i świętej Mechtyldy. Chrystus zamienił ich serca na swoje. Stały się prawdziwie nowymi ludźmi. Mogły powtarzać za świętym Pawłem: teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. W szkole otwartego serca Jezusowego możemy stać się nowymi ludźmi o otwartym sercu i dzięki temu będziemy mogli budować Królestwo Serca Jezusowego. Tylko ludzie nowi, o otwartym sercu, mogą zmienić historię oraz budować nowe społeczeństwo, budować cywilizację miłości. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami.